Pinokio, rozdział dziesiąty. Marionetki rozpoznają w Pinokiu brata i wiwatują na jego cześć. Ale nagle pojawia się lalkarz ogniożerca i Pinokia może spotkać zły koniec. Kiedy Pinokio wszedł do teatrzyku marionetek, wydarzyło się coś, co mogło wywołać rewolucję. Musicie wiedzieć, że kurtyna była podniesiona, a przedstawienie już się zaczęło. Na scenie stali Arlekin z Poliszynelem, kłócili się i, jak to mieli w zwyczaju, grozili sobie nawzajem, że lada chwila będą okładać się pięściami i kijami. Widownia, skupiona na akcji, pokładała się ze śmiechu, słysząc pyskówkę marionetek, które poruszały się i obrzucały wyzwiskami tak wiarygodnie, jak gdyby były rozumnymi stworzeniami i ludźmi takimi jak my. I oto nagle w pół słowa Arlekin przestaje grać, odwraca się do publiczności, wskazuje palcem kogoś na końcu widowni i zaczyna dramatycznie wykrzykiwać. O bogowie z Olimpu, czy to jawa, czy to sen? Przecież to Pinokio! Tak, to Pinokio, woła Poliszynel. To on, to on, krzyczy pani Rosaura, wynurzając się z głębi sceny. To Pinokio, Pinokio, wrzeszczą chórem wszystkie marionetki, wybiegając w podskokach zza kulis. To Pinokio, to nasz brat Pinokio, niech żyje Pinokio! Chodź tu do mnie, Pinokio, woła Arlekin. Chodź i daj się wyściskać swojej drewnianej rodzinie. Na tak serdeczne zaproszenie Pinokio daje susa i z końca widowni przemieszcza się na pierwsze fotele. Potem kolejnym susem przeskakuje z foteli na głowę dyrygenta, a stamtąd na scenę. Ach, jak padali sobie w objęcia, jak się obejmowali, jak serdecznie i z jakim zgiełkiem poszturchiwali i poklepywali Pinokia na znak prawdziwego i szczerego braterstwa aktorzy i aktorki tej dramatyczno-drewnianej trupy. Widok był wzruszający, co do tego nie można mieć wątpliwości. Ale publiczność, widząc, że spektakl został przerwany, zaczęła się niecierpliwić i krzyczeć. Chcemy przedstawienia, chcemy przedstawienia! Na próżno jednak widzowie zdzierali gardła, bo marionetki zamiast grać hałasowały i krzyczały ze zdwojoną energią, a wziąwszy Pinokia na plecy, obnosiły go triumfalnie w światłach sceny. I wówczas pojawił się lalkarz, chłopisko tak brzydkie, że samym widokiem przyprawiało o dreszcze. Miał brodę czarną jak kleks, a długą do samej ziemi. Dość powiedzieć, że idąc przydeptywał ją własnymi stopami. Jego usta były szerokie jak piec, a oczy wyglądały jak dwie płonące latarnie z czerwonymi szybkami. Zaś w łapach trzymał gruby bat, skręcony z węży i lisich ogonów.
Na niespodziewany widok lalkarza wszyscy zamilkli i wstrzymali oddech. Zrobiło się cicho, jak makiem zasiał. A biedne marionetki obojga płci drżały ze strachu niczym liście. Dlaczego wprowadzasz taki zamęt do mojego teatru? Spytał lalkarz Pinokia głosem ciężko przeziębionego wilkołaka. Proszę mi wierzyć, najjaśniejszy panie, że to nie moja wina. Dość tego, wieczorem się policzymy. I rzeczywiście, zaraz po przedstawieniu lalkarz poszedł do swojego wozu, przed którym piekł sobie na kolację dużego barana, który obracał się powoli narożnie. A że zabrakło mu drewna na opał, które pozwoliłoby dopiec go na chrupko, wezwał Arlekina z Poliszynelem i rozkazał. Przyprowadźcie mi tutaj tego pajacyka, którego powiesiłem na gwoździu. Coś mi się zdaje, że zrobiony jest z dobrze osuszonego drewna i jestem pewny, że gdyby go wrzucić do ognia, mocno buchnie płomieniem na pieczeń. Arlekin i Poliszynel z początku się zawahali, ale pryncypał spiorunował ich groźnym spojrzeniem, więc posłuchali i niebawem wrócili do kuchni, niosąc w ramionach biednego Pinokia, który wijąc się niczym węgorz wyrzucony z wody, wrzeszczał jak opętany. Tatusiu, ratuj! Ja nie chcę umierać! Ja nie chcę umierać! Na dziś to już koniec. Wkrótce zaproszę Was do słuchania o kolejnych przygodach pajacyka. Do usłyszenia!